Czy pamiętacie, w jaki sposób on, ten sam, który dzisiaj oskarża ministra Żurka o prywatną zemstę, używał swoich kompetencji rzeczywiście do prywatnego ataku na ministra Żurka, który wtedy nie był ministrem, ale był sędzią? Czy pamiętacie, jak Ziobro składał skargi nadzwyczajne od wyroków dotyczących prywatnych spraw Waldemara Żurka, jego sprawy rozwodowej, zdaje się, a na pewno sprawy dotyczącej przeprosin, które miała sformułować wobec niego jego żona? Czy wyobrażacie sobie dzisiaj sytuację, w której Waldemar Żurek korzysta ze swoich kompetencji nie po to, żeby ukarać Zbigniewa Ziobrę za to, że on dysponował środkami z Funduszu Sprawiedliwości w sposób nielegalny, ale po to, żeby uderzyć w jego rodzinę, w jego żonę, w jego matkę, w jego rodziców? Czy w ogóle wyobrażacie sobie taką sytuację, żeby minister sprawiedliwości mógł ingerować w postępowanie, które jest absolutnie prywatnym postępowaniem drugiego człowieka, dlatego że po prostu go nie lubi? W jaki sposób można inaczej to traktować niż jako szykanę? Tak dokładnie było. Ziobro kierował skargi nadzwyczajne, kompetencje, której, którą dał mu PiS, kompetencje do wzruszenia ostatecznych wyroków po to, żeby zaszkodzić swojemu przeciwnikowi. I dzisiaj ten człowiek, który ma zarzuty dotyczące nie swoich kwestii prywatnych, tylko spraw państwowych dotyczących wykorzystywania pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, śmie mówić, że to, co robi wobec niego minister sprawiedliwości, jest prywatną zemstą.